I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego,
który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Poncjem Piłatem, ukrzyżowany, umarł, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Świętego, Święty Kościół powszechny, święty
Miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Matko Kościoła, zastęp Twoich sług.
Do Ciebie woła Matko Kościoła, zastęp Twoich sług. Panno roztropna, módl się za nami. Tyś nasza Pani, Tyś nasza Pani. Serca skruszone i oczyszczone niesiem Ci w dani. Serca skruszone i oczyszczone niesiem Ci w dani. Serca skruszone i oczyszczone niesiem Ci w dani. Panno czcigodna, módl się za nami, Tyś nasza Pani. Serca skruszone i oczyszczone niesiem Ci w dani. Serca skruszone i oczyszczone niesiem Ci w dani.
Odmówimy teraz modlitwę różańcową, idąc wspólnie razem. Chciejmy tą modlitwę ofiarować w naszych osobistych intencjach, w intencjach naszych bliskich, naszych rodzin, naszych znajomych. Módlmy się również za naszych bliskich zmarłych, polecajmy ich Bożemu miłosierdziu. Módlmy się również za naszego zmarłego księdza proboszcza Zbigniewa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Przyjmij to nasze śpiewanie, o Maryja, Maryja. Przyjmij to nasze śpiewanie, o Maryja, Maryja. A gdy będziem umierać, racz, o Pani, przy nas stać, a żebyśmy trafić mogli z Tobą wiecznie królować, a żebyśmy trafić mogli z Tobą wiecznie królować.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam w Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Limanowej. Mogę powiedzieć wprost, jesteście u siebie. To jest to miejsce, także wasze cudowne miejsce. Witam kapłanów i was, kochani wierni, utrudzeni troszeczkę, ale szczęśliwi. Ale wcale się nie dziwię, że szczęśliwi i że uśmiech widzę na waszych twarzach, no bo przecież u dobrej matki zawsze jesteśmy szczęśliwi. Kochani, tak tutaj z księdzem proboszczem patrzymy i patrzymy i patrzymy i bardzo się radujemy, że jest was tak bardzo dużo. No coś wspaniałego. Witam trzecią czy czwartą pielgrzymkę, Mordarka najliczniejsza. Brawa dla was! Bardzo się cieszymy. Bijecie wprawdzie sobie brawa, ale myślę, że wszyscy, którzy są w bazylice, to słyszą i też się cieszą waszą tak liczną i wspaniałą obecnością. Kochani, stoimy w wyjątkowym miejscu, przy pomniku Jana Pawła II. On 25 lat temu także tutaj się zatrzymał na krótką modlitwę i na spotkanie tutaj w Limanowej. Jechał do Starego Sącza i tam w Starym Sączu mówił tak dużo i pięknie o świętości. Stąd hasłem tego naszego odpustu są słowa: Maryjo, wspieraj nas, abyśmy dążyli do świętości. Gdy tak patrzę na was, to nie mam wątpliwości, że tutaj przyszli ludzie, którzy dążą do świętości. Kochani, jako kapłan buduję się waszą wiarą, waszą drogą, waszą pielgrzymką do świętości. Życzę, by wam tutaj było przez te chwile modlitwy cudownie, jak najlepiej. Za chwilę pokłonimy się przed cudowną pietą Pani Limanowskiej, powiemy jej o sobie, o bliskiej osobie, o rodzinie, o naszej ojczyźnie. Powiemy jej swoje radości i swoje smutki. Po prawej stronie króciutko tylko przypomnę, bo większość z was wie, pamiątki po mojej prawej stronie, pamiątki religijne, Możliwość skorzystania z toalety na parkingu, chwila odpoczynku. O godzinie 16 rozpocznie się msza święta. Życzę pięknych chwil modlitwy i wspaniałych owoców spotkania z Matką Bożą. Kochani, jeśli jedziecie przez Limanową, to Matka Boża tutaj na was czeka. My kapłani też. Niech wam Bóg błogosławi. Zapraszam do świątyni, by się przez chwilę pokłonić.